Witam was serdecznie w to czwartkowe popołudnie. Wybaczcie za mój głos, ale dopiero wstałem, jeszcze katar cały czas mam. Ale odbieramy nagrody za FUT Champions i Division Rivals. Zobaczymy, co siądzie w FUT Champions i wtedy ocenimy, czy bierzemy standardowo coinsy, czy jednak y, będziemy brać sobie może paczki. Rangę chyba mam pierwszą Division Rival, więc nie powinno być problemu. A teraz tak, Liga Weekendowa, moi drodzy. Gold trzy standardowo. Więcej mi się naprawdę nie chce wbijać w tej gierce. trzydzieści tysięcy, mega paczka i mega rzadkich kart. A teraz wybór piłkarza. Mamy Felixa, mamy Zajecha, mamy Benzemę i Gnabry'ego w zasadzie. To są te trzy cztery karty, które chciałem trafić. No i zobaczmy, no chociaż Felix, jak siądzie, widziałem, że każdemu prawie siada, byłby spoko. Pod overall niech jest osiemdziesiąt pięć. Drugi pik chyba standardowo jak umie, nigdy nic nie trafiam. <laughs> Nawet Felixa nie chcieli dać, osiemdziesiąt cztery jakieś Hradecki, no standardzik, po prostu standardzik. Ehm, no najlepiej to chyba już zapomnieć o tym i po prostu momencik jeszcze przejść do następnych pików. No widziałem tam na kartomanie, że ludzie naprawdę trafiają, a ja widzę, że standardowo to co zawsze będą do przepałki. Jeżeli chodzi o paczuszki, mamy trzy, cztery paczuszki, trzy paczuszki. Zacznijmy od mega paczki. No kompletnie nie wierzę, żebym cokolwiek trafił w mega paczce. Dla mnie te paczki są bez sensu. Nigdy w niej nie miałem walkoutu i tak jest dalej. Nawet ekranów. No i właśnie o tym mówię. Nacho Fernandez, fajnie, fajnie. Powinien być dość drogi, ze względu na to, że wyzwanie aktualnie jego jest chyba robione. Więc ja nawet nie tysiąc pięćset monet, więc zapomnijmy. Ale Tonali siadł. Tonali to jest bardzo fajna karta. Tylko ten overall, nie? Na moje wygląda na kartę co najmniej osiemdziesiąt trzy. Ale na czym, co ja tam się mogę znać? Eee, Okej, piłki nie chcę, tego nie chcę. Tifo niech zostanie. Pierwsza mega paczka standardowo do dupy. I kolejna mega paczka, zobaczmy. Ja mówię, wybaczcie za mój katar. Dobra, po raz kolejny nie mamy, nie mamy walkoutu, ale mamy jakieś ekrany. To jest chyba Dele Alli, którego mam już w klubie. Prawdopodobnie niewymiennego. Proszę, zdjęcie mu zmienili.
E, Dele Alli, tak jest, Dele Alliego mam. E, dobrze, że to jest wymienna karta. Myśliwy jeszcze zawsze się przyda. A co za pioseneczka? Czemu? Powinna być opcja w odsłuchaniu tutaj. E, po prostu, że klikam i patrzę, co to jest za piosenka, nie? No, brakuje mi tego. Dobra, Dele Alli tam pewnie nic też nie jest warte, ale jeszcze paczka rzadkich zawodników, czy siądzie chociaż jeden walkout? Oto jest pytanie. Tak jest, mamy walkout, może coś porządnego, na pewno. Nie, no czemu ten pan? Moja pierwsza myśl po chwili, kurde, może będzie to ten. E, Litmanen. A, przecież on też jest z Finlandii. Ale jeszcze Da Silva, okej. Okay. Hradecki, zobaczę sobie na Futbinie. Aktualnie chłop kosztuje czternaście i pół tysiąca, nawet nie opłaca mi się go sprzedawać. Da Silva oczywiście jest na sto procent na Quicksell, ale jest Partey. Partey może być coś wart. Partey kosztuje z Arsenalu aktualnie, moi drodzy, dziesięć tysięcy, więc no bardzo fajne. E, miło zobaczyć tutaj ten akcent. Od razu go sobie sprzedajmy. E, Godina sobie zostawię ze względu na to, że on pewnie jest warty za jakieś pięć tysięcy, a ja go będę miał sześć tysięcy, a ja go będę miał po prostu do S B C, więc nie ma co. Da Silva, ty na pewno nie pójdziesz w górę, aczkolwiek e, chyba są teraz zadania odnośnie właśnie tego Moleta i nie wiem, czy sobie tego nie zostawić, bo wrzucę go sobie po prostu w, na tą, na ławkę, nie? Na, do pierwszego składu. Więc niech ten cały skład idzie do klubu i no i co? I trafiłem kartę wartą, z paczek mi wypadło jakieś trzydzieści tysięcy kolejne. Eee, bo tu mamy piętnaście, dwadzieścia pięć, no może trzydzieści pięć, czterdzieści tysięcy zostałem z paczek, no to dupy nie urywa, czyli standardowo, moi drodzy, wybaczcie mi, że sięgnę po złoto jeden w funkcji siedemdziesięciu pięciu monet.
No to są mega paczki, walić te mega paczki, to to jest nieopłacalny biznes z mega paczkami. Ranga pierwsza, udało mi się wbić standardowo w czwartki, po prostu gram. Yy, w czwartki i piątki gram sobie na chillku w Rivalsy, a potem przez weekend w kwestii czasu to lecę sobie do Goldzika trójki standardowo, żeby coś ugrać. Jeżeli zapytacie o mój skład, tak on się prezentuje. Na zmianę tutaj mam plan dać pana D H. D H jest, Courtois jest dla mnie po prostu jednym wielkim niewypałem. Trafiłem go, w ogóle macie tutaj jakie paczuszki jeszcze potrafiałem. No i okej. Mega paczka rzadkich kart. Chociaż jeden inform, jeszcze żadnego informa nie było. Już długo nie było. Jest inform, dobra. Może jakieś tutaj, co my tu mamy? Belgia, Kevin Please, Jeny, Courtois. Bardzo dobry traf. Moi drodzy, to jest bardzo dobry traf. Tu jeszcze się dużo może pokazać. No niestety nie. Ale okej, Courtois. Ja mam Lorisa na bramce, więc myślę, że Courtois wleci na bramkę, ale to muszę poczekać, aż kupię pana Ramosa i wtedy będzie idealnie sobie tam siądzie. Dobra. Najpierw paczka rzadkich zawodników, no. Jak nie tu, to gdzie? Nie ma walkoutów, ale są ekrany. Eee, to jest chyba ten inform śmieszny. A nie, to jest Zajech. Zjech, w sensie.
Zijek. O.
Okej. Okay. Ratownika chciałem, ale chyba nie dostanę.
Ho.
Jest walkout.
O.
Zwykły. Okej, zwykła karta i to jest Obla Handanović. <laughs> Kurde.
A.
Ale okej. Miał się jeden walkout, no mógł to być lepszy, kurczę, a nie bramkarz, bo to spełnia jest trzydzieści.
Ale to jest wymienne czy niewymienne?
Tak. Wszystko wymienię, dlatego to robiłem.
A.
Jeszcze Saul w paczce, a Handanović jest warty... No. I teraz tak, tutaj go trafiłem. Kupiłem Firmino. Kurczę, chłop jest naprawdę mega. Fajnie mi się nim grało. Dopiero pierwszy meczyk zagrał, ale, ale zrobił różnicę. De Jonga testuje Griezmanna i Hazarda. No zobaczymy, jak będzie mi się grało tutaj. Prawdopodobnie dzisiaj wleci Mendy. Zobaczmy jeszcze, w jakiej cenie jest Mendy.
Mendy aktualnie kosztuje sto czterdzieści tysięcy, więc akuratnie na niego mam, ale troszeczkę mi szkoda aż tyle hajsu wydawać, żeby przetestować sobie jednego grajka. Eee, więc Mukiele wchodził za Marcelo i naprawdę bardzo fajnie się spisywał. Diego Jota miał dostać informa, no ale standardowo widzimy. Dostoi zrobiłem tego Taliskę. Też jestem ciekawy jego gry. No i co, moi drodzy, to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Piki jak zawsze wyśmienite, Hradecki. Przydasz się do składu razem z panem Luisem Alberto, czyli jesteś do niczego i nie będę cię używał. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Kto wytrwał do końca, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zapraszam na streamka po dziewiętnastej standardowo w czwartki. No i co? Trzymajcie się. Pa, pa.